Charlie. Noworoczny spacerek, tak. Zamek. Siemanko, cześć, witam na moim kanale, z tej strony Simon D i wszystkiego najlepszego w nowym roku. No jesteśmy właśnie na noworocznym spacerku z piesełami. Fajne widoki w koło. Możemy sobie troszeczkę połazić. No bo w końcu trzeba. Także zapraszam do oglądania i relaks. Dobra.
O Jezu. Zdjęcie z mamą? To wczoraj spadł.
Charlie.
Hej!
Omijamy labirynt. Największy w Europie. Największy w Europie to jest, nie? Tak. Ale my już nie jesteśmy w Europie, bo nas wyjeba... sami się wyjebaliśmy. <laughs> Największy na tej wsi.
Matko, tata.
Poplątały się. Bożeż ty mój Brutus. Charlie. No tak. Takie są właśnie z nimi spacery.
Zresztą w nocha chapnie.
No. Się wycierasz cały?
Co ty się wycierasz? Dzięki temu jeszcze ciepło w pupę.
O, widoczki są, czekaj. Nasze. Góry Morn. W śniegu.
To będzie piękne ujęcie, ojciec.
Tak. Musieliśmy uciec z terenów, gdzie jest dużo ludzi, bo pieski nam nie bardzo lubią. No ale za to mamy takie widoki. Jest ten labirynt, ale chyba go nie dam rady wam pokazać, bo jestem kurwa za wysoki. Dobrze być szczupłym, wysokim blondynem. Jednak. Brutus, to ty tam wąchasz. Brutek.
Jejku.
Cały czas kombinuję, jak wam pokazać ten labirynt. Ale włazimy, włazimy na takie wzniesienie. Tam widzicie po środku jest taki punkt. Jak się przejdzie ten labirynt, to kiedyś był dzwonek, tam można było zadzwonić. Teraz można sobie jajkami najwyżej zadzwonić, bo dzwonek ktoś zawinął, pewnie Polaki albo Litwiny. <laughs> A to jest, patrzcie, teraz go widać. Naprawdę największy naturalny labirynt w Europie. Ale ludzi, pierwszy dzień roku. W parkach pełno. No i to jest druga strona tego labiryntu. A tak w ogóle to jest to w miejscowości, w miejscowości Castlewellan w Irlandii Północnej. I powolutku będziemy maszerować do auta. Mały spacerek piesy zaliczyły.
I fajnie jest. Także jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie na kanał i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!